Środa, godzina siódma. Czekaliśmy na lekcję. Zima przychodzi, a kurtkę nie kupisz w tych czasach. Kurwa, ale pizga. Co nie? No. Napiję wódki się i zaraz się rozgrzeję. O siódmej rano pijesz. A co to źle? Ale ty wiesz, że jesteś praktycznie menelem. A chcesz? Za kogo mnie kurwa masz? No za debila. I bardzo dobrze. Dawaj. Cześć. A wiecie, że na pierwszej godzinie jest sprawdzian. Co kurwa? Ta jebana suka. Obiecuję, że na Sylwestra wsadzę jej petardę w dupę. Na serio to zrobisz. Nie znasz Łukasza. I tak on zrobi. Przez jebany sprawdzian.
Dzień dobry.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Wypierdalać do pielęgniarki, macie bilans.
Ja pierdolę. Bóg się objawił.
Nie ma sprawy, Łukasz, jakby coś, jestem.
Kto to był? A taki znajomy. Poznałem go w aptece. Ej, właściwie co oni sprawdzają? Może wielkość fiuta, a kobietom głębokość.
Dobra, ty jesteś Łukasz Bechenot.
Tak to ja, hehe.
Usiądź sobie. Waga.
Nie, skorpion.
Kurwa, ile ważysz?
A, to sto kilogramów.
Masz to i czytaj.
Kobieta, która robi rozkrok.
Debilu, to jest V. Na serio nic nie widzisz.
Ledwo panią widzę.
A wszystko na dole gra.
Kurwa, jakbym wsadził ci pod pachę, to byś myślała, że dywan niesiesz.
I ciekawe, kto ci potwierdzi.
Pani córka.
C E O.
C O.
Po prostu wypierdałaj.
Nara. Ta baba jest pierdolnięta. Ej, gdzie jest Pusza? Stwierdził, że to pierdoli i wyskoczył przez okno. Pierdolę, to jestem jebanym ogórkiem. I hops przez okno. Aha, fajne.
Dobra, ty jesteś Krzysiek Blatsram.
To jest kurwa blasram, a nie blacram.
Za późno.
A ty za późno się urodziłaś. Jakoś szybko wróciłeś. Weź mnie nie wkurwiaj. No to idziemy na kebaba. I do baru. Przekonałeś mnie, skurwysynu.